I ja, szczęście nadpływa. Choć na parkiecie tłum, tu dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma. Cześć, tu Sławomir, a w mych ramionach Magdalena. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy wszystkie drinki aż do dna. Jedziemy! Poranek jasny świt, głowy leciutkie, bo to przecież góry. To przecież góry. Na niebie słońce lśni, ty jesteś dzisiaj nim, przeganiasz chmury. Buzi mi teraz daj, a potem więcej, gdy będziemy sami. Bo od wieczora, baby, znowu zaczynamy. Miłość, miłość w Zakopanem.